Spontaniczny live numer 2. W piątek był numer 1, bardzo Wam się spodobał, więc dzisiaj numer 2. Dzisiaj też taka krótka pogadanka, a że akurat jadę do sklepu po ramkę na moją mapę marzeń, to stwierdziłam, że zrobię takiego też krótkiego live'a na też jeden z tematów, który najczęściej pojawia się w wiadomościach prywatnych. I chciałabym dzisiaj powiedzieć o takim temacie jak rozwój i co możesz zyskać, a co możesz stracić, idąc w rozwój z odwagą. I też chciałam Ci powiedzieć o tym, jak łatwo jest wpaść w taką energię i rolę ofiary i sprawdź na podstawie tego, co powiem, czy nie wpadasz właśnie w taką energię ofiary. I zacznę od tego, że ten temat, który się bardzo często pojawia w wiadomościach prywatnych, to jest coś takiego, że wiesz, Ilona, mi się bardzo podoba, jak Ty działasz, bardzo mi się podoba, że zarabiasz, że rozwijasz się w społeczności aloesowych petard, że są takie tam super właśnie możliwości rozwoju, zarobków i tak dalej, ale, i tutaj się pojawia to ale, ale ja uważam, że ja bym tak nie potrafiła, że to jest za trudne, nie dam rady, czy sobie dałam radę pod kątem mediów społecznościowych, czyli nie wiem, jak działać online, widzę, że Ty działasz, ale Ty to robisz już, no nie wiem, od zawsze i po prostu Tobie jest łatwiej, a nie wiem, czy ja sobie w tym poradzę. I chcę Ci powiedzieć właśnie, że na czym polega wchodzenie w tą energię ofiary. Jeśli porównujesz się do kogoś i patrzysz przez pryzmat taki, że ktoś ma łatwiej, Ty masz trudniej i Tobie się nie uda, nie dasz rady, bo po prostu od razu siebie przekreślasz na starcie, to jest wchodzenie w energię ofiary. Ja Cię dzisiaj chcę zachęcić do tego, żeby wejść w rozwój z odwagą i zobaczyć, co się wydarzy i myśleć o tym, co możesz zyskać, a nie o tym, co jeśli Ci pójdzie źle, co jeśli nie dasz rady, bo uważam, że idąc tym tropem zawsze znajdziemy coś na nie. A kiedy pójdziesz tropem na zasadzie, co ja mogę tutaj zyskać, po co mi to, co się zmieni w moim życiu, co będzie możliwe, jeśli wejdę w taką społeczność kobiet, które są ambitne, przedsiębiorcze, które robią wspólnie razem jakieś fajne projekty, które się od siebie uczą. Dam Ci przykład, że ja na przykład, <laughs> w momencie, kiedy zdecydowałam się na współpracę z Aloesowymi Petardami, a zdecydowałam się na tą współpracę, bo wiedziałam, że to jest zespół numer 1 w Polsce, że to jest zespół, który absolutnie działa prestiżowo, tak jak mi się podoba, że to są kobiety o takiej mentalności, że im się chce, że one nie chcą stać w miejscu, że to są kobiety bliskie mojemu sercu, bo ja też nie chcę być osobą, która stoi w miejscu, która się nie rozwija, która się boi, która po prostu zostaje w tyle. Ja chcę być osobą, która działa ponadprzeciętnie, która ma ponadprzeciętne rezultaty i takie też kobiety zapraszam do współpracy ze mną. Ja wiem, że ja nie jestem dla każdego, że każdy nie jest dla mnie, ale to głośno komunikuję otwarcie, że po prostu taka jestem i takie osoby zapraszam i osoby, które chcą się takie stać.
I do czego zmierzam? W momencie, kiedy ja dołączyłam do Aloesowych Petard, to co u siebie zauważyłam bardzo, a dołączyłam właśnie po to, żeby działać z najlepszymi i pomyślałam sobie, że skoro te kobiety zarabiają takie duże pieniądze, to ja też chcę być w tym miejscu i dwa, że skoro one są tak bardzo pewne siebie, to ja też chcę tą pewność siebie podnosić, bo wiedziałam, że od tego wszystko się zaczyna i że ta pewność siebie jest w naszym życiu niezwykle ważna. I nie ma mety. To, że ja na przykład uczę pewności siebie, że pracuję z klientami w kontekście pewności siebie na warsztatach, na sesjach indywidualnych, to sama też każdego dnia mogę wybierać, jaką się kobietą staję. Czy właśnie kobietą, która zatrzymała się już dawno, czy cały czas poszerzam swoją strefę komfortu. I ja nie chcę być osobą, która się zatrzymuje. Ja chcę każdego dnia poszerzać moją strefę komfortu, każdego dnia. I dzisiaj na przykład też na poranku Aloesowych Petard mówiłam taką rzecz, że jeśli nie masz rezultatów, jeśli utknęłaś w miejscu i widzisz, że kurczę, dookoła wszyscy mają rezultaty, ja nie, to to nie jest moment na porównywanie się, że ojejku, nie nadaje się i w ogóle rezygnacja najlepiej. I to też nie jest moment na to, żeby szukać pocieszenia. Pocieszenia, nie wiem, u lidera, u osób, z którymi współpracujesz, u swojego mentora. To nie jest ten moment. To jest moment na poszerzanie strefy komfortu. I to Ci pomoże. I wracając, bo żebym nie zgubiła wątku, wracając do sedna, co ja zyskałam dołączając do Aloesowych Petard, to jest przeogromny rozwój w różnych obszarach. Przede wszystkim zarobki, czyli taki mental osoby, która zarabia znacznie większe pieniądze niż ja wcześniej zarabiałam. Między innymi mam dostęp do studiów z zarabiania od osób, które zarabiają sześciocyfrowe kwoty. I teraz pomyśl o tym, ile znasz takich osób, z którymi na bieżąco rozmawiasz, uczysz się od nich, które właśnie zarabiają większe sumy pieniędzy. Tutaj mamy taką możliwość pracy z takimi ludźmi, więc ja się codziennie od nich uczę. Mam dostęp do niesamowitych materiałów, know-how, jak rozwijać swój biznes. Przede wszystkim moja przedsiębiorczość poszybowała do góry. Moje kompetencje w komunikacji z ludźmi, w pracy z zespołem. I zobacz, jakie to są niesamowicie ważne kompetencje, które się przydadzą, niezależnie od tego, co będziemy w życiu robić. Dalej, kompetencja sprzedaży, która uważam jest kluczowa i bez tej kompetencji nasze zarobki stoją w miejscu. Jeśli nie rozwijasz kompetencji sprzedaży, stoisz w miejscu. Jeśli wiesz, że sprzedaż jest ważna i mimo, że dzisiaj się może jeszcze jej boisz, może ją uważasz za, nie wiem, coś takiego, co nie jest dla wszystkich, że trzeba się urodzić sprzedawcą, to jeżeli zostaniesz przy tych przekonaniach, po prostu twoje zarobki będą stały w miejscu. Jeśli otworzysz się na sprzedaż i pomyślisz, że to jest kompetencja jak każda inna, że sprzedaży możesz się nauczyć, że sprzedaż to jest pomaganie innym w rozwiązywaniu ich problemów, pomaganie innym w spełnianiu marzeń, to wtedy możesz osiągnąć więcej i nauczyć się tego. I nie mówię, że będzie łatwo każdego dnia, że tutaj będzie poszerzanie strefy komfortu, ale pomyśl, ile możesz zyskać, jakie drzwi się przed tobą otworzą. Idąc dalej, ja się też nauczyłam pracy z celami, pracy z planem marketingowym, pracy z takimi właśnie celami długoterminowymi, krótkoterminowymi, praca w social mediach, mimo że wcześniej już działałam w social mediach, ale to w ogóle moim zdaniem niebo a ziemia, to jest największy rozwój, który doświadczyłam, to jest rozwój tutaj w Aloesowych Petardach i to, jak się nauczyłam pracować w social mediach, monetyzować swój czas, pracować mądrze, a nie ciężko, żeby nie pracować non-stop, tak jak to robiłam wcześniej, tylko żeby pracować mniej, ale konkretnie i mieć z tego konkretne rezultaty, wyciągać wnioski, nie bać się porażek, wiedzieć, że te porażki są nieuniknione. Jeśli chcesz osiągnąć sukces, to nie możesz uniknąć porażki i zobacz, dlaczego się boimy zacząć działać? Dlaczego się boimy podjąć jakieś działanie, nowe wyzwanie? Czemu się często boimy zacząć właśnie biznes online typu Forever? Mimo że nam się to podoba, że to jest, wiesz, super fajne, widzimy osoby, które się w tym rozwijają, ale same od tego stronimy. Dlatego, że obawiamy się, że poniesiemy porażkę. Że a co jak mi się nie uda? A co jak sobie nie dam rady? No co? Przeramuj sobie to, czyli zobacz, co zyskasz. Zobacz, że porażka i nawet jeżeli coś pójdzie nie tak, to nie jest coś złego, to jest wręcz coś, co jest ci potrzebne. Potrzebujesz tego, żeby wyjść level wyżej, potrzebujesz tego, żeby zacząć jeszcze raz z większą wiedzą, z większym doświadczeniem, a jeżeli ty będziesz stronić od tego właśnie czegoś, co ma się nie udać, no to zostaniesz w miejscu, tu, gdzie jesteś i nic się fajnego nie wydarzy. Więc ja cię zachęcam do tego, żebyś przeramowała sobie pojęcie porażki, pojęcie jakiegoś błędu, żebyś zaczęła chcieć tego, żebyś właśnie mogła więcej zarabiać, więcej osiągać, poznawać coraz to fajniejsze osoby. I powiem ci, że ja jak sobie patrzę wstecz na to, co się wydarzyło i analizuję takie trudne momenty, kiedy właśnie coś po prostu źle zrobiłam, kiedy nie poszło po mojej myśli, kiedy wiedziałam, że mogę coś zrobić inaczej, lepiej, to ja sobie za każdym razem wyciągałam z tego wnioski. Dobra, nie jest to takie, jakbym chciała, co mogę zrobić inaczej. I z tych porażek dużo więcej się uczymy i dzięki nim zarabiamy więcej, bo możemy je wykorzystać jako trampolinę, jako niesamowite nasze doświadczenie do tego, żeby pójść dalej. Więc nie wchodź w energię ofiary, nie myśl sobie, że a ona może, ja nie, bo jej jest łatwiej. Każdy kiedyś zaczynał, każdy się kiedyś uczył. I to jest też tak, że nie musisz mieć dzisiaj stuprocentowej pewności siebie, żeby zacząć. Pewności siebie 10 na 10, ale potrzebujesz zacząć, żeby mieć tą pewność siebie coraz większą, żeby mieć coraz większą umiejętność sprzedaży, umiejętności przedsiębiorcy, mental osoby bogatej. Potrzebujesz zacząć, bo od wiecznego czytania książek, nie wiem, oglądania jakichś szkoleń nic się nie wydarzy. Potrzebujesz zacząć w praktyce. I ja będąc na szkoleniu w sobotę, które poprowadziłam z mistrzowskiego mindsetu w biznesie i ze sprzedaży obsługi klienta, to usłyszałam na końcu feedback od osoby, która nie była jakby w teamie osób, która nie była uczestniczką jakby w teamie, tylko to była osoba z zewnątrz, która też była szkoleniowcem, która miała po mnie panel i to była osoba, która powiedziała, mówiąc feedback, powiedziała coś takiego, że jeżdżę po wielu, wielu szkoleniach, jestem sama szkoleniowcem i miałam okazję widzieć różnych trenerów, różne szkolenia i przyznam, że jechałam tutaj z zaciekawieniem i ta osoba mówi coś takiego, że Nie sądziłam, że przez 3 godziny, bo tyle trwało moje szkolenie, można podać taką wiedzę. Tyle wiedzy w pigułce, tyle niesamowicie ważnych informacji. Nie sądziłam, że przez 3 godziny można tak grupę zaangażować w pracę, że mogą osoby tyle wyciągnąć i będą pracować na pełnej energii, bez takiego znużenia czy znudzenia. Także to mi też dało taki feedback, jak wartościowe są to materiały niesamowicie, bo ja o tym wiem, ale wiecie, fajnie jest dostawać taki feedback od osób, które też są w branży, które naprawdę mają porównanie i po co Ci to mówię? Po to, że jeżeli zaczniesz współpracę ze mną, to możesz liczyć na pełne moje wsparcie, pełną moją wiedzę, czyli pracując ze mną 1 na 1 i w moim teamie, uczestnicząc w moich naradach, w moich szkoleniach, masz dostęp do wszystkiego, z czego ja sama korzystam, czego uczę, czyli od mentalu po umiejętności sprzedażowe, biznesowe, łączenie dwóch biznesów, praca z celem, organizacja siebie w czasie, efektywność, wszystko, wszystko, czego ja uczę. Wszystko, na czym ja zarobiłam, na czym zarabiam i osiągam sukcesy, ja Ci to daję. Wystarczy po prostu zacząć ze mną taką współpracę. I ja dlatego to mówię, bo ja wiem, że ja też nie chcę pracować z każdym. Nie chcę pracować z osobami, które nie chcą takich rzeczy, wiecie, nowych, które narzekają, które wystarczy im praca od 8 do 16. Spoko, ja tego nie neguję, że to jest złe. Ja tylko mówię, że ja chcę pracować z osobami, które chcą od życia czegoś więcej, które są ambitne, które chcą podróżować po świecie, pracować z dowolnego miejsca na ziemi, które chcą ze mną jeździć na podróże forever, które chcą być może dorobić sobie po prostu do budżetu domowego, ale są otwarte na nowości, na spełnianie marzeń, na pracę z mentalem, z mindsetem, wiedzą, że od naszej energii, od naszego mindsetu bardzo dużo zależy i które po prostu chcą z tego skorzystać, a takim osobom jestem gotowa i robię to, dać po prostu wszystko, co mam, wszystko z siebie, bo ja wiem, że kiedy my dajemy, to do nas wraca i często, wiecie, jaki błąd najczęściej popełniają osoby, które chcą coś osiągnąć, że zaczynają czy to pracę na etacie, czy biznes swój, czy w ogóle cokolwiek innego z takim podejściem, nastawieniem, dobra, to ja dam z siebie, jeśli ty mi dasz. A tymczasem my najwięcej możemy wziąć, jeśli sami jakby z czystym sercem damy ludziom. I ja mam taką postawę w biznesie, że ja czy moim klientom, czy partnerom biznesowym chcę dawać więcej niż oczekują, bo wiem, że to ma sens, że to się tak naprawdę zwraca w postaci po prostu tego, że wzrastamy. Ludzie wzrastają, nasz biznes wzrasta, my sami wzrastamy, wszystko dookoła wzrasta, więc moim marzeniem i moim celem na ten rok jest sprawić, żeby to był rok manifestacji marzeń kobiet, które zaczną ze mną współpracę w tym roku, manifestacji marzeń, rok spełniania tych marzeń, niesamowity rok pod kątem rozwoju, pod kątem zarobków, więc jeżeli jesteś taką kobietą, która poczuła to sercem, która z tym rezonuje, to zapraszam Cię serdecznie, napisz do mnie wiadomość, a ja Ci pokażę, jak zacząć i jak możemy razem współpracować. Dzięki bardzo za dzisiaj, do zobaczenia w kolejnych takich spontanicznych live'ach. Jeżeli chcesz mi cokolwiek napisać, podzielić się jakimkolwiek feedbackiem, możesz zostawić komentarz, napisać do mnie na priv, ja zawsze, zawsze odpowiadam. Życzę Ci wszystkiego, co najlepsze. Dzięki, że jesteś tutaj ze mną na profilu. Trzymaj się, pa, pa, cześć.